Czym jest rolowanie pożyczek? Jeśli nie będziemy dbali sami o siebie, to nawet najlepsze przepisy nie ochronią nas przed wyrolowaniem. I wreszcie, jak firmy udzielające chwilówek omijają przepisy. Witam serdecznie. Rolowanie chwilówek, wyrolowani przez chwilówki. Wtorek, więc już tradycyjnie odrobina merytoryki, luźne nawiązanie do ustawy o kredycie konsumenckim i oczywiście działalność Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. A patrząc na Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, to główny zarzut, jaki mogę mieć, to może być jeden. O, panie Tomaszu, dlaczego tak wolno? Bo zaangażowania oczywiście nie mogę odmówić. Ale prawda jest też taka, że żaden urząd nie uratuje naszego zwieracza, jeśli sami wystawimy goły tyłek. I o co chodzi z tym rolowaniem? To takim najprostszym przykładem będzie popatrzenie na definicję na portalu pożyczkowy portal kropka p l. Co to jest rolowanie pożyczki? I drodzy Państwo, zwracam uwagę, że to, o czym teraz będę mówił, zaznaczę, że należy na to patrzeć przez palce z przymrużeniem oka i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że sama informacja przedstawiona w sposób suchy, udało im się zrobić coś takiego, aby jednak ta informacja była zmanipulowana. W każdym razie, definicja na tym portalu, czym jest rolowanie pożyczki. Rolowanie pożyczki to nic innego jak przesunięcie terminu oddania pożyczonych pieniędzy o pewien ustalony czas. Propozycje firm pożyczkowych to najczęściej siedem, czternaście albo trzydzieści dni. Oczywiście im dłuższy okres spłaty, o który prosisz, tym większe koszty operacji, które przyjdzie Ci ponieść. Dokładne warunki, według których przeprowadzane jest rolowanie pożyczki, są szczegółowo opisane na stronach internetowych poszczególnych pożyczkodawców. Najlepiej będzie szukać tych informacji w zakładkach umowy, ważne dokumenty lub regulamin promocji.
Czy rolowanie długu ochroni przed monitem? Rolowanie chroni przed monitem, ale tylko na początku. Jako pożyczkobiorca rolujący swoje zobowiązania nie musisz obawiać się, że twój pożyczkodawca będzie wysyłał ponaglenia w formie monitów. Oznacza to, że również, że firma pozabankowa nie chce oddawać sprawy do komornika i domagać się uregulowania należności na drodze zajęcia komorniczego. Drodzy Państwo, przerwę, bo największym kłamstwem jest powiedzieć osiemdziesiąt procent prawdy, prawda? Natomiast w tym kontekście, w jakim to jest, ja oczywiście pójdę dalej za tym portalem i przedstawię Państwu, jak to wygląda. Natomiast jeżeli ktoś z tego odcinka chce wyciągnąć wnioski, to prosiłbym, aby dopiero je wyciągać na końcu i nie wyciągać pewnych zdań z kontekstu, dlatego że to, co do tej pory Państwu przedstawiłem, ja w, no, nie zdążę w tym odcinku, więc w innym e, przedstawię rzeczywiście, na czym faktycznie polega rolowanie długów, na czym polega rolowanie długów zobowiązań, czy też e, wszystko to, co jest z tym tematem związane. W każdym razie, wracając do samego artykułu na tymżeż portalu pożyczkowym. Twój pożyczkodawca na pewno zastrzeże sobie w umowie, że dalsze niewywiązywanie się z tej umowy będzie skutkowało albo monitami, albo oddaniem sprawy do windykatora lub komornika. No muszę wtrącić, a gdzie w międzyczasie jest sąd? Gdzie w międzyczasie czas na całe postępowanie? No ale to już na marginesie. Ile kosztuje rolowanie pożyczki? Zgodnie z ustawą antylichwiarską obowiązującą od jedenastego marca dwa tysiące szesnastego roku, koszty rolowania pożyczki nie mogą być wyższe niż dwadzieścia pięć procent kwoty, którą pożyczyłeś. Ustawodawca postanowił w ten sposób ochronić pechowych dłużników przed nieograniczonymi opłatami dodatkowymi naliczanymi przez firmy pożyczkowe. Więcej informacji na ten temat zmian znajdziecie Państwo w innych artykułach na tej stronie. W każdym razie wobec tych zmian prawnych firmy pozabankowe zaproponowały inny instrument finansowy w postaci refinansowania pożyczki. Polega ono na przekazaniu obecnego zobowiązania, czy też bieżącego, innemu podmiotowi pożyczkowemu pozostającemu w tej samej grupie kapitałowej co główny pożyczkodawca. Pobierając stosowne opłaty, druga z firm bierze na siebie kwestię uregulowania aktualnych zobowiązań, a pożyczkobiorca zyskuje nieco czasu na zwrot odpowiedniej sumy już w swoim imieniu. Oczywiście za dodatkową opłatą. Drodzy Państwo, czyż nie brzmi to pięknie?
Ale to jest ten moment, w którym jesteście rżnięci w dupę. I o tym będziemy mówić dalej. Zmiany w prawie, czytam dalej na tym portalu, spowodowały, że wiele firm pożyczkowych zrezygnowało z opcji rolowania długu pożyczkobiorcy. O przedłużenie terminu spłaty pożyczki nie będziemy na przykład mogli wnosić u takich podmiotów jak Vivus czy NetCredit. W każdym razie, drodzy Państwo, rolowanie pożyczek dalej za tym portalem. To na przykład koszty w Vivusie udostępnienia zarówno nowym, jak i stałym klientom możliwości rolowania pożyczki. Jednak w przypadku pierwszej pożyczki mamy prawo do dwukrotnego skorzystania z usługi. Z kolei przy kolejnych wnioskach możemy liczyć jedynie na jednorazowe przedłużenie spłaty. Przesunięcie spłaty jest dostępne w wymiarze dwa razy po trzydzieści dni. Jeżeli zdecydujemy się na wnioskowanie na przykład o kwotę tysiąca złotych na trzydzieści dni jako nowi klienci, jednak przykładowo nie będziemy w stanie tego spłacić w terminie, to przedłużając datę zwrotu o te kolejne trzydzieści dni będziemy musieli wnieść dodatkową opłatę. Czyli, drodzy Państwo, tak po trochę może filozoficznie, ale po tischnerowsku. To, co czytałem u góry, no to jest poniekąd też prawda. Choć na przykład z tym ostatnim, czyli ta definicja refinansowania, sama definicja jest prawdziwa, ale legalność tego działania wewnątrz jednej grupy kapitałowej, to właśnie cytując księdza Tischnera i to góralski poznanie świata, to już jest gówno, prawda? I teraz przejdźmy na stronę, która jest bardziej rzetelna, czyli cytuję za Urzędem Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Prezes U O K I K Tomasz Chróstny postawił zarzuty naruszenia zbiorowych interesów konsumentów firmom pożyczkowym Szybka Gotówka, Gwarant dwadzieścia cztery oraz Centrum Rozwiązań Kredytowych. Udzielały one naprzemiennie konsumentom pożyczek refinansujących na spłatę poprzednich zobowiązań, pobierając za to wysokie prowizje. W ocenie prezesa U O K I K-u mogła to być próba obejścia przepisów o maksymalnych kosztach pozaodsetkowych kredytów konsumenckich. Drodzy Państwo, ja rozumiem, że prezes U O K I K no niestety nie może mówić w sposób kategoryczny, dopóki decyzja nie jest prawomocna. I to słusznie w demokratycznym państwie prawa. Ale w bardzo ładnych słowach powiedział, że po prostu firmy pożyczkowe, te wymienione wyżej, rżną klientów na kasę. I tak do Urzędu Ochrony Konkurencji Konsumentów trafiły skargi konsumentów na pożyczki udzielane właśnie za pośrednictwem Portali Szybka Gotówka oraz Frezl kropka p l. I co się okazuje? Właścicielem jest Compar Group ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Współpracuje ona właśnie z tymi trzema firmami pożyczkowymi z Warszawy, czyli właśnie tą Szybką Gotówką, Gwarantem oraz Centrum Rozwiązań Kredytowych. Prawda? Jaka piękna nazwa i co się pod nią kryje. Czyli firmy te udzielają pożyczek na okres od jednego do trzydziestu dni. I z sygnałów konsumenckich wynika, że jeżeli ktoś miał problemy ze spłatą zobowiązania w pierwotnym terminie, co się przecież może zdarzyć, pożyczkodawcy zamiast przedłużenia terminu proponowali refinansowanie w innej firmie. I niekiedy taki scenariusz był powtarzany wielokrotnie. Czyli każda z tych firm pobierała prowizję, którą w całości lub części była finansowania z kolejnej pożyczki, no i w efekcie rosła kwota do spłaty. Czyli prosty przykład. Konsument, czytaj jeleń, pożyczył cztery tysiące trzysta złotych, a gdy nie był w stanie spłacić tej kwoty, to pożyczka była refinansowana na przemian w różnych firmach. Czyli ten pierwszy pożyczkodawca pobrał tysiąc sto osiemdziesiąt złotych i dwadzieścia groszy, przy czym maksymalna dozwolona przepisami kwota to jest tysiąc sto osiemdziesiąt jeden i trzy grosze prowizji. Następnie pożyczkę, którą konsument częściowo spłacił, obsługiwała już inna firma i w kolejnych etapach rolowania koszty wynosiły odpowiednio tysiąc trzysta czterdzieści siedem złotych trzydzieści groszy, tysiąc pięćset trzydzieści sześć złotych oraz tysiąc siedemset pięćdziesiąt dwa złote i dziewięćdziesiąt groszy. Tym samym po czterech miesiącach z tytułu samych tylko prowizji, drodzy Państwo, dług wzrósł o prawie sześć tysięcy złotych. Na samych prowizjach. A nie mówimy o kapitale, nie mówimy o odsetkach i całej reszcie. Zgodnie z ustawą o kredycie konsumenckim wszystkie pozaodsetkowe koszty maksymalne mogą wynosić tylko dwadzieścia pięć procent pożyczonej kwoty plus trzydzieści procent za każdy rok kredytowania. Jednak nie więcej niż sto procent kredytu. To jest chyba jasne, prosto powiedziane. Czyli generalnie w żadnym wypadku nie możemy z wszystkimi odsetkami, kosztami zapłacić więcej niż raz tyle za kredyt. Do tych kosztów wliczają się również opłaty za przedłużenie terminu. Ponadto, jeśli przedsiębiorca udziela danej osobie kolejnej pożyczki lub pożyczek na spłatę poprzedniej w okresie stu dwudziestu dni od daty wypłaty pierwszego finansowania, to musi uwzględnić w limicie kosztów pozaodsetkowych sumę opłat pobieranych od wszystkich pożyczek w tym czasie. Czyli, drodzy Państwo, to refinansowanie, które celowo cytowałem wcześniej, to jest próba ubrania w ładne słowa tego, że jesteśmy, i nie zawaham się tego użyć, Firmami, które działają nieetycznie, łamią prawo i może nie na gruncie prawa karnego, choć może w końcu jakiś prokurator się na to zdecyduje, są po prostu zwykłymi naciągaczami i oszustami. Tylko tego nie powiem, dopóki sąd tego nie potwierdzi. Ale może czas po prostu do tego podejść właśnie w ten sposób. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, te wszystkie rozwiązania ustawowe mają zapobiegać obchodzeniu przez przedsiębiorców ustawowych limitów kosztów. Czyli na przykład udzielenia czterech pożyczek na miesiąc z limitem kosztów cztery razy te dwadzieścia siedem i pół procent zamiast jednej pożyczki na cztery miesiące z limitem kosztów trzydzieści pięć procent. Naprzemienne refinansowanie niespłaconych pożyczek przez spółki działające na portalach Szybka Gotówka oraz Fres mogło być właśnie próbą obejścia tych przepisów. Czyli, drodzy Państwo, przepisy jedno, a próba wydymania nas drugie. Tak czy inaczej, pan prezes U O K I K u mówi: postawiłem spółkom Szybka Gotówka, Gwarant i Centrum Rozwiązań Kredytowych zarzuty naruszenia zbiorowych interesów konsumentów. W naszej ocenie wskazani przedsiębiorcy próbują obejść ograniczenia pozaodsetkowych kosztów pożyczek wynikających z ustawy o kredycie konsumenckim, narażają przez to konsumentów na niezgodne z prawem wysokie opłaty i prowizje, a także na ryzyko wpadnięcia w spiralę zadłużenia. Z tego rodzaju praktyki, za tego typu rodzaju praktyki grożą przedsiębiorcom kary do dziesięciu procent rocznego obrotu. Drodzy Państwo, w tej chwili tyle się mówi na temat zaostrzania niektórych przepisów i mam wrażenie, że nie w tym kierunku, w którym powinno być, a wręcz niektórzy nasi, że tak powiem, przedstawiciele ustawodawcy czy organów wykonawczych robią z siebie debili, ale to już się pojawi, że tak powiem, w tych krótkich odcinkach vlogowych. To w wypadku tej kary uważam, że ona powinna działać w sposób wybitnie odstraszający i te widełki powinny być od dziesięciu do siedemdziesięciu, osiemdziesięciu czy do stu procent rocznego obrotu. Może w tym momencie ktoś by się zastanowił, co robi i że nie warto ludzi okradać. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji Konsumentów postawił w marcu tego roku również podobne zarzuty. I była to firma Yes Finance, Liberis Polska, Duo Finance oraz Primus Finance. I <clears throat> przepraszam, również one udzielały naprzemiennie pożyczek konsumentów. Znaczy, jak to ładnie brzmi, pożyczali naprzemiennie, prawda? Wszystko to krążyło między nimi, aby obejść ustawę. I przy pobieraniu prowizji firmy te mogły nie uwzględniać ograniczeń wysokości pozaodsetkowych kosztów kredytów konsumenckich. To postępowanie jest w toku. Drodzy Państwo, prawda jest jedna.
U O K I K nie uchroni nas, jeżeli na przykład my sami zaciągniemy chwilówkę dzisiaj w jednej firmie tylko po to, aby spłacić inną chwilówkę, następnym razem w zupełnie innej firmie po to, aby spłacić kolejną. Bo i to będzie temat, który się pojawi w jednym z najbliższych odcinków, bardzo istotnych, notabene właśnie związanych z obsługą, ale powiem wyraźnie, realnego zadłużenia. E, to, drodzy Państwo, warto się zastanowić tak naprawdę, czy ma sens brać pożyczkę, aby spłacać poprzednią. Bo co, kurde, przyjdą monity? <laughs> Bo żaba krzykaczka będzie dzwonić. A niech sobie dzwoni na przykład do prosektorium czy na Izbę Wytrzeźwień, to tak nawiązuje do kanału Akcja Windykacja. Ale powiem Państwu więcej. Forbes z dwa tysiące osiemnastego roku, data publikacji dokładnie szesnastego październik. Autor się nie podpisał, a szkoda, bo artykuł jest niezwykle ciekawy. U O K I K ostrzega przed chwilówkami. Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów postawił zarzuty podmiotom z grupy Złotówka, które oferują konsumentom pożyczki gotówkowe. Podejrzewa je o tak zwane rolowanie, czyli namawianie klientów do dalszego zadłużenia się, by spłacać poprzednie zobowiązania. Zarzuty postawiono też firmie pożyczkowej Euroexpert. Jak podał urząd, zarzuty postawiono spółce Złotówka Bis, Złotówka Duo, Złotówka Free, które działają przede wszystkim na terenie województw pomorskiego, kujawsko-pomorskiego. I jeden z zarzutów dotyczy rolowania pożyczek, co zdaniem urzędu może być próbą ominięcia przepisów ustawy o kredycie konsumenckim w zakresie kosztów pożyczek. I jak przypomina urząd, czyli zgodnie z tym kredytem konsumenckim, jeszcze raz powtarzam, w przeciągu stu dwudziestu dni nie ma mowy o odnawianiu, może być tylko wydłużenie terminu, bo klient ma być chroniony. Tymczasem ten schemat pożyczkowy w grupie Złotówka wyglądał następująco. Jedna firma pożyczała konsumentowi kilkaset złotych, pobierała prowizję. Jeżeli klient nie spłacił, to druga firma udzielała pożyczki, aby spłacić poprzednią pożyczkę. I najlepsze jest to, że te pieniądze nie trafiają do pożyczkobiorcy. Spłaca on natomiast cały czas koszty kolejnych pożyczek, tym samym firma Złotówka miała stały dochód, a dług rosnął. Na przykładzie emerytki z Torunia pożyczyła ona czterysta złotych, których nie spłaciła, za namową złotówki przez rok zawierała co miesiąc nowe umowy, a firma pobrała w sumie dziewięćset sześćdziesiąt złotych opłat, czyli ponad dwa razy więcej niż pożyczyła.
Także te postępowania, drodzy Państwo, one się toczą, chociażby przeciwko firmie Euroexpert. Urząd prowadzi też postępowanie przeciwko Euroexpert z Bydgoszczy, czyli zastrzeżenia dotyczą sytuacji, gdy przy wcześniejszej spłacie pożyczki przez konsumenta spółka zatrzymuje całość pobranych opłat związanych z przygotowaniem umowy prowizja za udzielenie pożyczki. Tak więc tu w tym wypadku powinien następować zwrot środków, prawda? I według komunikatu Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów urząd prowadzi blisko sześćdziesiąt postępowań dotyczących firm pożyczkowych. W dwa tysiące siedemnastym roku wydał dziewięć decyzji w tej branży, czyli NetCredit, Meritum Polska, InCredit, Provident Polska, Wonga, Compass Money, E G F Council, Council, fuck you, to znaczy for you. Tak więc, drodzy Państwo, ja błagam o jedną rzecz. Zwracajmy uwagę na to, co robimy. Odnośnie spłaty kredytu, e, przepraszam, pożyczki, bo to są dwie różne rzeczy, więc aby być precyzyjnym, pojawi się za niedługo bar-, jeden z najbardziej chyba istotnych odcinków na kanale. Kiedy... Albo nie, nie będziemy spoilerować. Zobaczycie Państwo, jak to wygląda. Natomiast nawiązując do komentarza pod ostatnią ankietą na społeczności, podsumowując dzisiejszy odcinek, tak więc dziękuję bardzo za zwrócenie uwagi, że taka klamra powinna się jednak znaleźć. W dzisiejszym odcinku było króciutko na temat tylko i wyłącznie jednej najważniejszej rzeczy. Na temat tego, że jeżeli pożyczamy, bierzemy pożyczkę chwilową, nie jesteśmy jej w stanie spłacić, to firmy chwilówkowe nie mają prawa stosowania czegoś takiego, że naliczają kolejne prowizje w zamian za wydłużenie terminu i na to szczególnie musimy zwracać uwagę, więc to by było na tyle. Błagam, nie dajmy się dalej robić w balona i przeliteruję dla tych, co nie dosłyszeli. Celina, Halina, Urszula, Janina, Aleksandra. Tak więc tym optymistycznym akcentem, drodzy Państwo, ja serdecznie dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam i do zobaczenia w piątek. Piąteczek, piątunio.